Hej, hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Proszę dajcie znać, czy mnie dobrze słychać, bo dzisiaj akurat będę do Was mówił z trasy. Więc mam nadzieję, że nie będzie nic przerywało, ani że nie będzie problemów ze słyszalnością. Słychać i widać cudnie. Cieszy mnie to bardzo. Jest ze mną dzisiaj Sebastian. Witamy Was serdecznie. Jedziemy właśnie, jedziemy właśnie razem do Manchesteru.
Cześć, cześć.
A o czym bym do Was chciał dzisiaj powiedzieć, to przyszły mi takie myśli w ciągu tygodnia, myśli takie w ciągu tygodnia. A propos książek tak naprawdę. Jeżeli ktokolwiek z Was kiedyś interesował się pisaniem książek, to generalnie rzecz biorąc są dwie szkoły. Jedna jest taka, że wszystko a propos, żeby książka była dobra, to musi skupiać się na wszystkich efektach specjalnych, a druga historia, która, druga szkoła, którą, z którą ja bym się zgadzał bardziej, jest taka, że musi się skupiać na, na postaciach, na bohaterach i na tym, jak zmieniają się w trakcie podróży. W filmach generalnie powinno być tak samo i jak myślałem sobie do głowy, która dość dobrze pokazuje, yy, która dość dobrze pokazuje o tym, jak, yy, jak główny bohater zmienia się w trakcie podróży. I myślę, że większość z nas widziała tą bajkę, więc myślę, że kojarzycie główną postać, która no, generalnie nie Nemo, tylko jego tatę, który na początku jest strasznie zalęknioną rybką, która boi się wszystkiego i tak naprawdę boi się najbardziej tego, że straci swojego syna, tak? A tak jakby pod koniec historii widać o tym, jak się zmienia w trakcie podróży, tak? I oczywiście wszystkie przygody, które przeżywa w trakcie, są bardzo piękne i wciągające i wszystkie, wszystkie walki, które tam ma z, czy, czy z um, rekinami, czy tak dalej, tak? Um, ale najważniejsze jakby faktem jest to, że na koniec zaczyna rozumieć, że um, po całej tej podróży, po tym wszystkim, co się zadziało, rozumie to, że tak naprawdę musi wypuszczać tego swojego syna trochę, tak? I jest to bardzo ładnie przedstawione. Oczywiście um, tak, o to chodzi, tak? Czyli jak postać zmienia się przez, przez historię. I um, generalnie rzecz biorąc, to dlaczego o tym mówię? Przyszła mi myśl też taka w czwartek, że yy, każdy na świecie ma tyle samo czasu. Yy, I czy to yy, ktoś, kto jest bogaty, czy ktoś, kto jest biedny, tak naprawdę każdy dostaje tyle samo czasu. I, i to od nas zależy, co z tym czasem w ciągu życia zrobimy. A jakby, a dlaczego powiecie, powiedziałem o książkach, to dlatego, że um, nasze życie może być jak taka książka, tak? Jak, jak takie miejsce, które tak naprawdę no całe nasze życie coś się dzieje, tak? I od nas zależy tak jakby w pewnym stopniu, co... Um, przepraszam, jeszcze raz. Um, nasze życie może być jak książka, tak? I, i, i tak jakby od nas dużo zależy, tak? Jakby jak te historie, które różne się zdarzają, czy są ciężkie, czy, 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 czy wesołe, tak jakby to, to nie do końca to wszystko jest tak ważne, a ważne jest to, co się dzieje z nami i jak my zmieniamy się przez nasze życie. Tak samo jak w tych książkach, tak? Jak ci bohaterowie, um, którzy się zmieniają i to jest takie, takie jakby całe, to jest to, co najbardziej wciąga, nie? Tak samo myślę, że, że to jest tak jakby tym ważnym aspektem życia.
I um, mam, mam czasami tak, że przychodzę do domu i sobie myślę, że dzisiaj jestem gotów zrobić naprawdę mnóstwo rzeczy, nie? I jestem, jestem przekonany, że dzisiaj to po prostu nie ma dla mnie problemu, żeby zrobić cokolwiek. A, a są takie dni, że ciężko tak naprawdę tyłek z sofy ruszyć, nie? I tak sobie myślę o tym, myślałem przez ten tydzień, że to też ode mnie zależy, tak? Czy tak jakby będę w stanie, czy jakby podejmę tą decyzję na to, że, że chcę iść, nie? Chcę zrobić i mogę zrobić dużo i tak samo ode mnie zależy decyzja na to, czy zostanę tyłkiem na kanapie i nic nie będę robić, nie? I w pewien sposób chodzi mi o to też, że tak jakby znowu wracając do tych książek, że tak samo jakby no, podejmujemy decyzje, tak jak pod, różne postacie w książkach podejmują decyzje. I um, efekt końcowy nie jest dla nas jeszcze znany, tak? Pan Bóg widzi nasze całe życie, tak jak tą książkę, tak? On jest autorem każdej z tych naszych książek, każdy autorem każdego z naszego życia. On widzi całość. I te historie, które różne wydarzają się w naszym życiu właśnie, tak? To wszystko jest po coś, żeby, żeby nasze życie w efekcie końcowym wyglądało tak, jak Pan Bóg to zamierzył. I żeby to zakończenie tej książki, tak jakby, żeby to jak my się zakoń-, jak my zmienimy się w trakcie do zakończenia tej książki, było tym, jak Pan Bóg chce nas widzieć, jak nas Pan Bóg stworzył, tak? On robi to wszystko, żeby, żebyśmy stali się tymi osobami, jak, takimi, jakimi nas stworzył. Więc tak jakby nie wiem, jak dokładnie skonkludować swoją myśl, ale to, że mamy różne sytuacje w życiu, mamy y, różne rzeczy się dzieją, ale tak jakby nie to jest najważniejsze, nie? A ważne jest to tak jakby, jakie podejmujemy w życiu decyzje i, i to, jak się zmieniamy przez nie, nie? Bo każda podjęta decyzja może nas zmienić na, to, na lepsze albo na gorsze. Więc z taką myślą, taką myślą gdzieś przez tydzień chodziłem, że właśnie każdy ma tyle samo czasu, tak? Czy właśnie myślałem o tym, tak naprawdę przeszedł mi gdzieś yy, przez myśl yy, Team Red Bulla, tak naprawdę, czyli ludzie, którzy robią strasznie dużo ekstremalnych rzeczy. I tak naprawdę, że yy, właśnie każdy ma wybór, jak, jak, jak żyć, tak? I, i, i chodzi mi o to, o to, o to, co oni robią na zasadzie takiej, że jak się na to patrzy, to się człowiek sobie myśli, wow, jakie to fajne, jakie to takie niezwykłe jest, nie? Ale też słyszałem ostatnio wiele opowieści o takich różnych, czy to pastorach, czy to ludziach, tak, którzy właśnie też dokonują takich niewi-, nie, może ekstra, ekstremalnych mi przychodzi przez myśl, ale to nie o to chodzi, takich cudownych rzeczy dla Pana Boga, o tak to nazwijmy, niesamowitych, dokładnie, dziękuję sobie, że, że ludzie, ludzie, którzy dokonują niesamowitych rzeczy dla Pana Boga i to od nas zależy tak naprawdę, tak, od naszej determinacji w tym wszystkim, czy też będziemy tacy jak oni, czy też podejmiemy się różnych takich rzeczy, czy stwierdzimy, że ja siedzę dzisiaj na kanapie i mam wywalone, nie?
Niesamowite. Niesamowitych.
I tak jakby to jest ta myśl mniej więcej, którą chciałbym do was przekazać, że to od nas zależy, nie? I e, tak jak Ewa często mówi, w zależności od to, co Pana Boga prosimy, takie mamy sytuacje w życiu, tak? Więc jeżeli chcesz przestać narzekać, to nie spodziewaj się, że Pan Bóg zrobi wszystko, że nie będziesz, nie będziesz narzekał, tylko zrobi wszystko to, żebyś się wyćwiczył w tym, żeby nie narzekać, tak? Więc yy, te historie, które spotykają nas w życiu, to jedna rzecz, ale to, jakimi my się staniemy, przechodząc przez tych, przez te wszystkie rzeczy, historie i zdarzenia, to jest kolejna rzecz. I to, to bym chciał wam dzisiaj przekazać tak naprawdę. Przychodzi mi jeszcze do głowy taka kwestia, którą Gandalf powiedział w Władcy Pierścieni. Przepraszam, ostatnio rzucam tym, ale to są te rzeczy, które bardzo lubię. Który mówił o tym, że właśnie jedyną rzeczą, którą możemy zrobić, to zdecydować, co zrobimy z czasem, który posiadamy. Nie? I myślę, że Tolkien, jak to pisał, to właśnie bardzo mocno się odwoływał do tego, tak jak to Pan Bóg mówi, że decyzja należy do nas. Więc zachęcam tak samo siebie, siebie chyba najbardziej, jak i was, do tego, żebyśmy te decyzje podejmowali te dobre, nie? Byśmy podejmowali myśli od Pana Boga, byśmy starali się Go słuchać, bo ta zmiana, którą Pan Bóg chce przekazać nam, jest cudowna, nie? I ja nie wiem, jak to będzie wyglądało na końcu. Myślę, że nikt poza Panem Bogiem nie wie, ale wierzę w to, że, że On ma zamiary pełne miłości, tak? Że wszystko to, co czyni, czyni dla naszego dobra, więc Ja bym chciał zobaczyć, jak, jak to będzie wyglądało na końcu i, i, i zapraszam Was do tej podróży tak naprawdę, tak? Do wykorzystywania naszego czasu w ten najlepszy sposób, tak? Wiem, jak jest ciężko, bo sam często przychodzę do domu i sobie myślę, Boże, to jedyne, o czym myślę, to o tym, żeby usiąść i mieć trochę jakby wolnego czasu. Ale wierzę w to, że Pan Bóg doda sił do, na wszystko, nie? Czy to, czy to na jakieś rzeczy fizyczne, czy na jakieś rzeczy, które musimy przechodzić i są związane z takim po prostu duchowym treningiem, tak? Wierzę w to wszystko, że, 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 że Pan Bóg jest z nami i nam pomoże, nie? Więc yy, zapraszam Was do tego. Życzę Wam wszystkim serdecznie miłej soboty. Mam nadzieję, że nie za bardzo na, na, nakręciłem, bo yy, ciężko mi tą myśl było złapać. Więc mam nadzieję, że...
Zapraszam na spotkanie wspólnoty.
Tak, i razem z Sebastianem zapraszamy na spotkanie wspólnoty. Będziemy, będziemy na Was tam czekać dzisiaj o godzinie dziewiętnastej. Dobrze, w takim razie dobrego dnia Wam wszystkim. Do zobaczenia i pa pa.